Cześć wszystkim i w dzisiejszym poradniku pokażę, jak wgrać i używać plugin SurvivalGames na serwerze Minecraft. Plugin wprowadza na mniej więcej taki tryb rozgrywki, jak był na filmie Igrzyska Śmierci. Tak więc, aby pobrać ten plugin, wchodzimy na link podany w opisie i z tej strony pobieramy ten plik. Teraz kopiujemy plik na pulpit i otwieramy go. Wchodzimy w folder, który się tutaj znajduje. OK, i wchodzimy w główny folder z serwerem. Następnie plugins i tutaj do tego folderu kopiujemy plik survivalgames.jar. Mamy tutaj jeszcze plik, folder w sumie webstats, ale nie będziemy się nim zajmować. Ok, więc tak, cofamy, odpalamy serwer. Ok, tutaj nam wyskoczyły błędy związane z bazą danych, że nie mamy połączenia. Tak więc nie przejmujemy się tym, zamykamy. Wchodzimy w plugins, następnie SurvivalGames folder, config, notepad++. No i tak, tutaj mamy linijkę 137. W 138 oczywiście zmieniamy, jest to linijka stats enabled, ustawiamy na false. Troszeczkę zjeżdżamy wyżej, mamy linijkę 92, zmieniamy w 93, jest to use SQL, ustawiamy także na false. Ok, zapisujemy i na razie z tego ustawienia to tyle. Ok. Cofamy, odpalamy serwer. I zaraz zobaczycie, że już tych błędów nie ma, bo nie mamy połączenia z bazą danych w ogóle, wykluczyliśmy to. Ok, tak więc nie ma, wszystko działa, będzie nam plugin wszystko będzie ładnie nam śmigał. Ok, więc na razie możemy to znowu zamknąć. Cofamy do strony internetowej tutaj. No i szukamy tutaj linijki Commands and Permissions. Ok, klikamy tutaj tą linijkę, wchodzimy w plugins. No i jeśli posiadamy plugin, który nam odpowiada za uprawnienia, w moim przypadku jest to PermissionsEx, możecie mieć także bPermissions, Permissions Bukkit, Group Manager, więc wchodzicie w odpowiedni folder, następnie w odpowiedni plik. No i tutaj będziemy dodawać te uprawnienia, więc tutaj mamy ogólnie wszystkie komendy. No i dodajemy sobie tam, które tam chcecie i chcecie, żeby to wszystko działało. Ok, do gracza. Więc tak, zaraz to ogarniemy. Wklejamy SQ Arena Join. Tak właśnie patrzę i tutaj myślę, że nie wszystkie zostały też podane, a co mnie troszeczkę martwi. Chociaż nie, SQ Arena Join to pozwala nam dołączyć, więc chyba wszystkie zostały dodane. Tak mi się wydaje. Dobra. Okej. Tutaj mamy, co tam wklejam? Create nie, disable nie, arena to też nie. Vote możemy jeszcze wkleić do gracza, chyba tyle. Tak, więc w sumie tylko dwa. Nie wiem, czy tutaj jeszcze nie powinno być przypadkiem jedno uprawnienie jeszcze dodane. Mniej więcej tak się powinno nazywać, przynajmniej tak powinien nazwać jego autor. Już wam pokazuję.
sg.arena.leave. Mniej więcej tak, że można wyjść z areny. Jakoś tak ta komenda brzmiała. Nawet ona chyba tutaj jest podana. Tak, sg leave. I nie wiem, czy ona jest ogólnie ona dodana jako standardowa, że nie musimy jej dodawać, czy ja ją dodać, a nie została tutaj podana. No i tak, stworzenie dodajemy do administratorów, czy tam moderatorów, jak tam kto woli. Ok, więc możemy tworzyć arenę dzięki tej komendzie. Tutaj startujemy jakąś tam grę. Ok. Join, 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 tutaj nie. Disable i enable, no polecam, przyda się zawsze. Zaraz pokażę, jak już będziemy wszystko tłumaczyć, jak to wszystko działa. Ok, nie będę już tego kopiował, po prostu sobie tutaj przemienię. Co dalej? Set spawn, także potrzebne. To jest naprawdę bardzo potrzebne już. Bez tego ani rusz. Oczywiście dodamy operatora, to jest niepotrzebne nam te uprawnienia w ogóle dla administratora, więc możemy sobie wszystko robić już, co chcemy. Reset spawn, to też delete, przyda się. Tutaj jeszcze możemy w sumie dodawać do gracza sg.arena.spectate, ale gdy ja to testowałem i wyskoczyły jakieś błędy, nie wiem, czy to będzie mi działać, teraz zobaczymy potem. Na sam koniec już. Ok, no i lobby set, lobby join, to nie, w sumie nie dodajemy tego, po co. Ok, więc zapisujemy, zamykamy, to zminimalizujmy. Odpalamy serwer i czekam, aż się wszystko załaduje. Ten poradnik troszeczkę inaczej wygląda niż te, które zawsze nagrywam, bo zawsze nagrywam mniej więcej tak, że najpierw pokazuję, jak to wszystko działa w Minecrafcie, dopiero potem jak to ustawić i tak dalej. Ok, więc otwieramy Minecrafta, wchodzimy w serwer. Ok, no i zacznijmy, powiększmy sobie to, no i tak. Mamy plugin w sumie jest znany z kilku nazw. SurvivalGames, znaczy w sumie dwóch, SurvivalGames i Hunger Games. Są do tego skróty SG lub HG, prawda? Lub SurvivalGames. Tam musimy w sumie jeszcze Games i na przykład Hunger Games, już nie będę tego pokazywał. No i tak, wpisujemy to SG, tylko że nie samo, bo pokaże nam wersję i co musimy pisać dalej. Więc SG, help, SG w sumie. Ok, no i tak, tutaj mamy wszystkie komendy. W ten sposób mamy wszystko podane. No i tak, zacznijmy od tego wszystkiego ustawienia. Ok, więc dajmy sobie jakiś tam bloczek. Dobra. I teraz tak. Tutaj będzie nasz jakby taki spawn tego. Ustawmy sobie 5 takich. To będzie nasza taka tablica, która zaraz zobaczycie, jak to działa. 5 szerokości, 3 w górę, ja sobie tak ustawiłem, możecie ustawić, jak tam chcecie. Dajmy sobie to. Dajmy sobie Tabliczkę. No i tak, musicie mieć do tego World Edita, bo bez tego ani rusz. No niestety, tak musi być. Więc o tym nie zapomnijcie, wcześniej zapomniałem o tym powiedzieć, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ok, tutaj mamy taką komendę, którą będziemy używać. Mam tutaj Nodusa wgrany, bo przyda mi się. Enable Nodus, ustawię sobie tutaj, żeby móc kłaść. Oj. Ok, dobra, kładziemy tą tabliczkę, autosync. Ok, i teraz będziemy mogli kłaść. Musimy położyć tak tabliczki na wszystkich, zaraz zobaczycie, jak to będzie działać. Dobra, teraz już mogę sobie raczej wyłączyć. Options disable. No i zobaczycie, do czego jest potrzebny World Edit. Zaznaczamy sobie te tabliczki tutaj od na ukos. No i zobaczcie, jaka to jest komenda. Wpisujemy sg set lobby wall. Wtedy pojawiają się wam takie linie. Zaraz wam to zniknie, zobaczycie. I pokażę wam się, że nie ma żadnej areny ustawionej. No arenas. Ok. Ok, no i może zacznijmy od samego początku. Dajmy sobie jakieś miejsce spawnu, załóżmy obsidian, zaznaczmy sobie, tak. W ten sposób ustawmy się tutaj. No i tak, tutaj mieliśmy, tak, jest taka tutaj taka komenda, zaraz zobaczmy. Wpisujemy sg set lobby spawn. Ok, wtedy się ustawia wam to set lobby. Ok, i teraz stwórzmy sobie arenę. Jak ta arena będzie wyglądać i w jakim miejscu? Załóżmy, że będzie ona od tego miejsca. Ok, zaznaczmy sobie. No, do mniej więcej gdzieś tego. Ok. Niech będzie expand 10 down. Expand 10 up. Ok. Walls, nie wiem, 5, prawda? Niech to będzie nasza arena. Teren oczywiście możemy sobie tworzyć dowolnie na różnych światach i tak dalej. No dobra, mniej więcej tak ta arena będzie wyglądać, troszeczkę lipna, ale cóż. Ok, teraz zaznaczmy sobie expand vert. Ok, i mamy, wpiszmy sobie jeszcze raz sg help, żeby mieć te wszystkie komendy. No i tak, co robimy? Wpisujemy sg create, w sumie nie, jeszcze nie, przepraszam, mój błąd. Musimy utworzyć skrzynki, które, troszeczkę robię to chaotycznie też, ale wybaczcie. Dobra, dajmy sobie jakieś tutaj miejsce. I teraz tak. Arena może być gigantycznie, może być na całą mapę, jeśli wam się uda to po prostu ogarnąć wszystko, dać całe na cube na całą mapę, chociaż to jest nierealne, bo mapa się cały czas dotwarza, prawda? Okej, załóżmy, że tutaj będzie nasze tak jakby skrzynki, które możemy sobie brać. Okej, zróbmy sobie coś takiego.
Ok, to będą nasze skrzynki. W ten sposób je ustawmy. Ok, no i tak, tutaj ustawimy sobie potem spawny, na który się będziemy spawnić. Zrobimy sobie jeszcze dzień, tylko bo mnie to już denerwuje. No i tak. Tutaj poustawiam sobie skrzynki na przykład, możemy sobie poustawiać, prawda, nie wcale nie musimy. Na których na przykład może gracz sobie będzie mógł wziąć przedmioty, prawda? Ok. Na razie poustawiajmy sobie te skrzynki, bo one są tutaj dosyć ważne. Ok. No i tak, co robimy? Wpisujemy sg, Boże, create arena. W ten sposób. No i utworzyliśmy arenę. Tutaj nam się na tej tablicy pojawi, że utworzyliśmy arenę, prawda? I teraz tak. Dodajemy spawny, na które będą się spawnić gracze po dołączeniu do takiej areny, prawda? Ok, więc wpisujemy sg set spawn next. Ustawia nam się pierwszy spawn. Tutaj ustawmy drugi. Po prostu doklejamy komendę następną. Trzeci. Czwarty. No i piąty. Załóżmy, że to będzie naokoło, to po prostu ustawiam to na całym, naokoło tego, prawda? Mniej więcej tak jak było na filmie Survival Game, Boże, Igrzyska Śmierci. Nie oglądałem go, ale po prostu ze zwiastuna widziałem, więc tyle mogę wam powiedzieć. Ok, więc ustawiamy sobie to, na tablicy powinno nam się pojawić, ile mamy ustawionych. Chociaż nie, nie pojawiło nam się jeszcze. No to cóż, nieistotne. Dalej, co trzeba tutaj ustawić? Chyba już nic. Do gry potrzebujemy minimalnie dwóch osób, żeby wszystko działało, więc po prostu, jeśli na nie wyskoczyły żadne błędy, to powinno wszystko działać, tak? Wejdźmy sobie na drugie konto. Będzie to Restless09, to jest konto mojego kuzyna. Ok. Dobra. Wejdźmy sobie na serwer. Dobra, gdzieś tutaj to powinno być. Dajmy sobie GMA tylko szybko. Podlećmy. O, tutaj jest to. Ok, no i co robimy? Po prostu klikamy sobie, no jak widać, o, teraz się już utworzyło. Więc tak, klikamy prawym przyciskiem, dołączamy na to miejsce. Ruszyć się z niego nie możemy, dopóki nie zastartuje na po prostu ta arena, więc... Wow, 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 wow. Tego tutaj nie powinno być. No, takie czasami błędy do tego, no i nieistotne. Klikamy prawym na tą tabliczkę tutaj. Tak samo dołączyliśmy. No i teraz tak. Przejdźmy może sobie do konfigu, bo on tutaj teraz jest dosyć ważny. Albo jeszcze nie.
Możemy wpisać ukośnik sgvote, wtedy po prostu po 75 sekundach będzie zastartowana gra. Wtedy będziemy czekać 20 sekund i startujemy grę. Tak samo wpiszmy sobie na tym koncie sgvote. Ok, od tego momentu czekamy 75 sekund i powinno zacząć się startować gra. Ale ja mam admina, więc wpiszę sobie sg start, prawda? No i teraz za 10 sekund będzie zastartowana arena, prawda? Ok, no i teraz tak. Wyskoczyło nam good luck, powodzenia i za 20 sekund, mamy 20 sekund na to, żeby zabrać jakieś tam przedmioty i ucieknąć w świat, prawda? Za 20 świat każdy będzie mógł się tutaj zabijać. Ok, wcześniej były skrzynki puste, teraz możemy z nich rzeczy brać w ten sposób, prawda? Jakieś tam przedmioty, one zawsze będą losowo, na przykład teraz mamy w tej skrzynce były buty, a przy drugiej grze mogą być, nie wiem, miecz, prawda? To się będzie co jakiś czas po prostu tutaj zmieniało. Dobra, więc teraz mogę takiego gracza zabić, ale jeszcze wam tego nie pokażę, że zabijam, bo pokażę wam, że z tego też mogę zabrać, prawda? Więc możemy to zrobić na taką dużą mapę, stworzyć sobie, pobudować tam kilka rzeczy i w taki sposób to rozwiązać. Ok, więc możemy go zabić. Zabijmy go. Wygraliśmy, pojawiliśmy się na spawnie, no i pokazano nam, że wygrałem, chociaż taki błąd. Może byłoby lepiej, jakbym zrobił na 6. Na 6 kratek w szerokość. Ok, więc w ten sposób to działa. I teraz zrobimy taki tutaj kilka ustawień w konfigu, więc przechodzimy do... Zminimalizuję sobie to. Ok. Wchodzimy do konfiga. Boże, nie tutaj. Co ja robię? Co ja robię? Dobra, w SurvivalGames, następnie config. Przepraszam was, że buczę komputer, mam nadzieję, że nie słyszycie. Ok, no i teraz tak, zjeżdżamy troszeczkę wyżej. I tak, Auto Start Player, czyli ilu graczy musi być dołączony do gry, żeby gra sama zaczęła po prostu startować, więc załóżmy, nie wiem, no dwóch, prawda? Tak dla mnie ustawię sobie. Start time to jest chyba raczej to, że ile czasu odlicza wam, że możecie zastartować grę, więc załóżmy 5. Tak mi się przynajmniej wydaje, jeśli nie, to sorry. Auto start vote, czyli po prostu po ilu sekundach zacznie się gra. Ok, więc ustawiamy, załóżmy, nie wiem, 10, prawda? Dobra, tutaj nic, grace period, czyli na przykład po ilu sekundach, na przykład za ile sekund możemy sobie wziąć, znaczy po ilu sekundach możemy się atakować, prawda? To tyle. Restock chest, czyli po prostu czy uzupełniają się skrzynki, czyli tak, bo chyba nie chcecie mieć sami tyle taki kłopot i uzupełniać samemu. Ok, dalej, block, place, whitelist. I tak, co możecie kłaść na takiej arenie, a co i co możecie niszczyć, więc macie tutaj dane pewne ID, powiem wam, że 18 to liście, 103 to melon chyba, 43 to półpłytki, i tam będą jakieś tam jeszcze kwiatki, grzyby i tak dalej, możecie dodawać, prawda?
Tak samo możecie niszczyć i wstawiać, więc możecie sobie na przykład tutaj dodać, nie wiem, grzyby, czy to co tam chcecie, co chcecie, prawda? No bo to jest mniej więcej takie rozwiązanie, że na przykład gdzieś się zaplątacie, nie możecie wyjść z czegoś, gdzieś wpadliście, to żebyście sobie mogli zrobić wyjście, prawda? Okej, więc tutaj chyba po ilu graczach się to kończy gra. Chociaż nie, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, nieistotne, tak mi się przynajmniej wydaje, nieistotne. I teraz tak. Zabijecie jedną osobę, nic wam się nie pokaże. Zabijecie drugą, pokaże wam się double kill, za trzecią multi-kill, czwartą ultra kill, przynajmniej tak mi się wydaje. Piątą unavailable, Boże, dobra, nieistotne. Pokaże wam się to i za szóstym pokaże wam się to. No i chyba z tych ustawień tutaj to tyle, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc cóż, zapisujemy, serwer reloadujemy. Ok, wszystko się tutaj znowu zresetowało i się to zmieni. Fast, fast, fast. Klikamy prawym przyciskiem. Tak. Na to też klikamy prawym przyciskiem. Ok, no i znajdujemy się w grze. Za 5 sekund zaczyna się gra, bo jesteśmy już w dwójkę w grze, prawda? I za 5 sekund będziemy mogli się atakować, tak jak ustawiliśmy. No i możemy brać gry, rzeczy. No i tak jak wcześniej było widać, tutaj wcześniej były buty, teraz jest hełm, prawda? No i teraz możemy się atakować, prawda? Okej. Ja mam tam goda, więc sorry, nie mogę. SG leave, Boże. SG leave. I wyrzucę nas dwóch, bo zostałem sam tamtym kontem w grze, więc nie mogłem. Okej. Więc to mogę już w sumie wyrzucić, to konto. Tutaj mamy, włączmy sobie GMA. No i tak. Nie możemy takiego czegoś niszczyć, prawda? Nic. Możemy sobie, jak jesteśmy w grze, to możemy niszczyć liście, choć w sumie tego nie pokazałem, ale uwierzcie mi na słowo. Tak samo trawę możecie niszczyć. Ok, załóżmy, że coś już tutaj wszystko zatwierdziliście, już ta arena działa, a chcecie coś tam jeszcze wprowadzić, jakieś tam zmiany, prawda? Więc po prostu piszecie sg disable, disable i numer areny. W tym przypadku to jest pierwsza arena, więc wpisujecie 1 albo po prostu wpisujecie sg disable, wtedy wyłączają się ochrony wszystkich aren. Ok, 1 i możecie tutaj wszystko już modyfikować od nowa. Ok, sg enable 1 i macie włączone, już tutaj nic nie można niszczyć. Jak wywnioskować, czy to jest pierwsza arena jako pierwszy numer? Tutaj macie podane, jaki to jest numer areny. Ok, czy żeby czegoś nie ominąć, tak sobie sprawdzam jeszcze.
Ok, join, join, join. Sg join. Wtedy po prostu was teleportuje na to miejsce tutaj tego lobby, czyli tego spawnu tutaj od tej areny. Już troszeczkę mi się język plącze. Leave, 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 force start. No i chyba tyle z tych ustawień, bo to ten plugin nie jest jakiś trudny, jest bardzo prosty, a jest wręcz zajebisty. Możliwe, że sam zrobię serwer na podstawie właśnie tego pluginu. No i tyle chyba, tak mi się wydaje. Możecie taką arenę jeszcze usunąć, wpisując sg delete 1. Chyba dobrze mówię, chyba że... Nie, przepraszam. Sg del arena. I następnie ID 1. No i zostało usunięte. I możecie tak to wszystko tworzyć. No i na tej tablicy zostało wszystko usunięte. Ok, tak więc tutaj z tego opisu na tyle. Bardzo prosty plugin, nic tutaj wiele nie trzeba. Tak samo tworzymy inne areny, wtedy wam się utworzają numerki, na przykład 2, arena 2 i tak dalej. Ok, no i tutaj tak jak wszystko pokazałem, możecie sobie tworzyć. No i teraz tak, <clears throat> pokażę to, co wcześniej miałem pokazać, gdzie ja ten config tutaj mam. I teraz tak, załóżmy, że chcecie mieć te tutaj statystyki do gry, prawda? Tutaj mieliśmy wcześniej podane w SurvivalGames, w tym folderze, w folder z webstats, prawda? No to tak, tutaj musicie po prostu to, co wcześniej zmienialiśmy na false, ustawiacie na true, czyli tutaj 137. I tutaj tak samo true, 93. No i tak, tutaj macie, na przykład załóżmy, że macie serwer na CraftSearch, prawda? No i tam macie bazę danych, prawda? Ustawioną już, prawda? No to wtedy podajecie tutaj bazę danych. Załóżmy, jakie tam macie hosty, ustawiacie. Tutaj ustawiacie sobie usera, tutaj ustawiacie sobie hasło i bazę danych, tak jak się nazywa, prawda? Ustawiacie to na true, zapisujecie i tyle z konfigu, z plików, prawda? Tutaj macie webstats, więc wchodzicie w niego, następnie dbcon, config, edit i tak samo tutaj ustawiacie, jaki tutaj jest host, to jest chyba standardowo jakiś tam mysql.craftsearch.pl, jakoś tak to będzie. Następnie user, będziecie mieć tam swojego usera, password, czyli hasło, no i tutaj nazwę baz danych. No i cóż, co robicie? Pliki webstats wgrywacie po prostu na swoją domenę. Jeśli nie macie, no to trudno, no to po prostu ustawiacie sobie ten, tak jak na początku, false. Ja od razu mówię, że to nie jest wcale potrzebne, bo to nie każdy to chce i tak dalej, prawda? Więc to jest tylko taki dodatek, więc myślę, że to tyle. Plugin łatwy, nie wiem dlaczego większa część z Was miała z tym problemy. Tak więc to tyle, dzięki, no i cześć.